Proszę Państwa, znajdujemy się w kościele Frontline Center, gdzie odbywa się konferencja mająca na celu wzmocnienie relacji, obcowania z Biblią oraz relacji z samym sobą. Konferencja ta jest szczególnie skierowana do kobiet, aby wzrastały i nie czuły się odizolowane.
Jesteśmy ogromnie uprzywilejowani, radośni, że mogliśmy gościć tyle kobiet z różnych środowisk i kultur i przede wszystkim te kobiety, które mówią językiem angielskim, ale nie równie, polskim, ale właśnie również angielskim i innymi językami. Chodzi o to, żeby zgromadzić kobiety dookoła siebie, których podstawa jest chodzenie w Jezusie Chrystusie, których podstawą jest nauka, zrozumienie biblijne. Moją ogromną pasją jest rozumienie Biblii, pogłębianie wiedzy na ten temat i zrozumienie tego, czego Bóg od nas wymaga, ale również to, co Bóg nam daje. Biblia jest to przepiękna, żywa księga, która pokazuje nam, jak społeczeństwo powinno żyć, jak możemy się dowartościować i kim kobieta naprawdę jest. Bardzo często, zwłaszcza jeśli chodzi o pojęcie historyczne polskie i to nastawienie społeczne jest takie, że kobieta zazwyczaj ma siedzieć w domu, bardzo rzadko mówić i, prawda, wykonywać tylko pewne podstawowe funkcje społeczne. Biblia tak nie mówi. Biblia mówi zupełnie coś innego, że kobiety są bardzo ważne dla Boga, że Bóg stworzył nas na równi z mężczyznami, abyśmy my opiekowali się ziemią, którą Bóg nam dał. To, że wyszedł grzech, prawda, w konsekwencji tego, jako kobiety mamy taką, a nie inną rolę do spełnienia, ale Bóg nam mówi, mamy się nie poddawać, mamy razem w jedności, harmonijnym głosem wzywać Go i do Niego się modlić. I dlatego przyjechały tutaj kobiety, które bardzo dużo przeszły, bardzo wiele straciły, bardzo, bardzo wiele przecierpiały, ale wszystkie odnalazły zbawienie i odpoczynek w tym, co mówi Biblia. Więc,
Prowadzisz też grupę wsparcia dla kobiet, tak? Czemu służy ta grupa? Czy to jest tylko w takim kontekście, kiedy człowiek upada i potrzebuje tego wsparcia, czy tam są też kobiety, które normalnie żyją, nie mają takiego upadku w życiu, ale chcą być wśród was? Jak to jest?
Tak jak mówisz, bardzo różne kobiety w różnych drogach swojego życia trafiają do nas. Są kobiety, które rzeczywiście potrzebują się przekonać, że nie są nikim, że nie są prześwitującymi osobami, że to, co się dzieje dla nich, to jest krzywda i tak nie powinno być. Ale są też kobiety, które mają normalne życie, które nie mają problemów i chcą pogłębić swoją wiedzę na temat Biblii, na tego temat, co Bóg im mówi. Często szukamy swojego celu w życiu. Bardzo często się pytamy same siebie, wstajemy rano i ojejku, mam dzieci, męża, dom, jaki jest mój cel w życiu? Po co ja tutaj jestem? Co ja mam robić? Czy ja jestem tylko i wyłącznie matką? Czy to wszystko? Czy to już nic? Czy już więcej dla mnie w życiu nic nie ma? I Biblia ma te odpowiedzi na te wszystkie pytania, więc każda kobieta, która szuka tych odpowiedzi, zapraszamy na studiowanie Słowa Bożego, bo tam są odpowiedzi na wszystkie nasze pytania.
Poza tymi pięknymi słowami, które tutaj padły, piękne świadectwa, jakie są ogólne twoje wrażenia? Jesteś zadowolona, rozumiem, bo to wiadomo, jesteś organizatorką tego, ale ogólne takie twoje wrażenia, co czujesz po tym i czy to po prostu wiesz, że to jest takie wsparcie, które niesiesz tym osobom i czujesz to po prostu, tak?
Jak przyjechały do nas kobiety, to powiedziały, pierwsze co powiedziały to: ojejku, już się nie mogłam doczekać, o jak dawno się nie widziałyśmy, jak długo nie byliśmy. Wcześniej spotkania były również grup chrześcijańskich w różnych miejscach w Wielkiej Brytanii, ale jest tutaj w Liverpoolu to pierwsza konferencja tylko i wyłącznie kobieca. I tak jak wspomniałaś, mężczyźni usługują nam, opiekując się naszymi dziećmi, co jest też wspaniałe dla nich wyzwanie i możliwość zobaczenia naszego życia poprzez właśnie ten sposób wypełniania tego przywileju opieki nad dziećmi. I samo to, że tu jesteśmy, atmosfera jest niesamowita, bardzo dużo uśmiechów, bardzo dużo łez i wsparcia, więc na pewno jest to pierwsze z takich spotkań, które będziemy organizować.
Człowiek jest bogaty wtedy, kiedy ma w sobie wartości. I pieniądze często zabijają w nas te wartości. Sprawiają, że już nie przestajemy kochać, sprawiają, że przestajemy dostrzegać potrzeby innych, bo koncentrujemy się na sobie, bo musimy te pieniądze wydać. Uważam, że żeby być dobrym człowiekiem, potrzeba Boga, na pewno, ale czy potrzeba pieniędzy? Wątpię.
Wiecie, ja byłam od strony przygotowania tego wszystkiego. To plany były od bardzo dawna, ale bardzo się cieszę, że masz taki wspaniały feedback, że ludziom się podobało, bo tak naprawdę my to robiliśmy dla ludzi, nie dla siebie. Mimo tego, że spędziliśmy kilka wieczorów, czy nawet Ania u mnie nocowała, żeby to wszystko też przygotować, żeby skontaktować się z ludźmi,
To jest czas dla kobiet, kiedy kobiety mogą usiąść, posłuchać na temat siebie, na temat tego, co Bóg mówi o nich, przede wszystkim, co już jest napisane w Biblii i to, kim my jesteśmy i przez to, co my możemy dalej osiągnąć. I mieć ten komfort, że dziećmi się opiekują ich właśnie tatusiowie, że mamy wspaniałe jedzonko, które jest przygotowane dla nas, że ten cały wieczór, ten cały dzień jest skierowany na nich, więc plany i potencjalne następne wydarzenia są wielkie, rosną one także z każdą panią, która przyszła. Ja może następnym razem zrobimy to, także już nie wiem, chyba będę musiała wynająć większą salę, <laughs> żeby dla wszystkich pań zrobić taki przyjemny wieczór, ale na pewno jest to ogromnie dowartościowane i bardzo potrzebne dla kobiet, które zazwyczaj są przemęczone, zwłaszcza po tym ogromnym czasie izolacji społecznej, kiedy musiałyśmy się same zajmować dziećmi bardzo często w domach, więc na pewno to jest bardzo ważny czas.
Każdy z nas powinien się chcieć rozwijać, stawać się lepszym, mądrzejszym. Wiecie, bo my myślimy o rozwoju osobistym jako o biznesie często. Natomiast rozwój osobisty to jest moja rodzina. To jest bycie ojcem, to jest bycie mężem, to jest bycie przyjacielem, to jest w miejscu, w którym się znajduję, ja muszę się rozwijać, żeby bardziej kochać ludzi, żeby być człowiekiem, na którym bardziej inni mogą polegać. Myślę, że rozwój osobisty jest konieczny.
Widzę to, jak Bóg działa. Jeśli jest tak wspaniały, pozytywny feedback, znaczy, że Bóg działa i On czuwa nad tym wszystkim. Mimo tego, że po ludzku może się wydawać nam, że kurczę, coś nie wyszło, ktoś nie może przyjść, ktoś nie może, ale jednak jak jest ten feedback, to my się cieszymy, że jest coś wspaniałego dla Niego, dla Boga.
Rozwój osobisty jest bolesny, dlatego że jeśli chcemy wejść na szczyt, to musimy wiedzieć o tym, że po drodze spotkają nas przeszkody. I kiedy będziemy przechodzić te przeszkody, to będzie bolało. Ale każda kolejna przeszkoda będzie nam dawała więcej siły, bo będziemy bliżej celu i każda kolejna przeszkoda będzie nam uświadamiała, że jesteśmy w dobrym miejscu. Myślę, że budowa mnie samego kosztuje. Kosztuje mnie moje poświęcenie, ale jest wartościowa.
Ja nigdy nie wierzyłam, że Kościół to budynek, Kościół to ludzie. I tak jak w Piśmie Świętym pisze, to dzisiaj też było kilka razy mówione, że gdzie dwóch lub trzech zgromadziło się w Jego imię, tam jest On. Więc jeżeli chcesz być z Nim, zapraszam do nas do kontaktu. To, że tu nie byłeś, to nic wielkiego, nic straconego. Możesz dalej pójść tego drogą, skontaktuj się z nami, nawet przez telewizję, którą teraz oglądasz, możesz do nas się skontaktować i doświadczyć Jego miłości.
Szacunek do samego siebie odnalazłem w tym, że zacząłem kochać innych. Zacząłem szanować innych. Jeśli jestem kochającym ojcem, kochającym mężem, wspaniałym przyjacielem, to przede wszystkim muszę zadbać o siebie, bo muszę wiedzieć, w jakim miejscu jestem i żeby kochać innych, ja muszę być zgodny z samym sobą. Więc jeśli jestem nastawiony na miłość do innych, na szukanie dobra innych, to najpierw ja muszę być w porządku i to jest konieczne. W ogóle bez tego nie ma miłości. Zadbaj o siebie, a to wyrazi tobą miłość do innych i pomoże im też być w dobrym miejscu. Zawsze od dziecka byłem człowiekiem, który chciał zrobić w życiu coś dużego. I ciągle mi się nie udawało. Ciągle kiedy coś zaczynałem, to traciłem. I kiedy miałem 25, może 30 lat, uświadomiłem sobie, że wielką rzeczą jest być ojcem, być mężem. I ten ślad chciałbym pozostawić mojej rodzinie, mojej żonie, moim dzieciom, moim wnukom, żeby pamiętali o mnie jako o dziadku, który był dobry, jako o ojcu, który kochał, jako o przyjacielu, który był dla innych naprawdę kimś wartościowym. I myślę, że to jest warta rzecz i to jest rzecz do osiągnięcia dla każdego.
Jezus powiedział: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. I mówił to do wszystkich, ale to tylko jest dla tych, którzy chcą to wybrać. Jeśli ktoś chce być w życiu sportowcem, musi pójść w danym kierunku. Jeśli ktoś chce być kucharzem, musi to wybrać i pójść w tym kierunku. Jeśli ktoś chce być uczniem Jezusa i chrześcijaninem, nie ma możliwości, trzeba się uczyć od Niego. Ja to zrobiłem, skorzystałem na tym ja, skorzystała na tym moja rodzina, skorzystały na tym wiele, wiele innych osób, do których mogłem też z Ewangelią dotrzeć. Jest to konieczne. Kiedy staje przede mną człowiek, który ma problem z emocjami i w nim te emocje wybuchają, czuję się odpowiedzialny za to, aby pomóc mu to zmienić. Bo sam kiedyś byłem w takim miejscu, nie radziłem sobie kompletnie z emocjami i dzięki innym ludziom zrozumiałem, jak z tym walczyć. Dzisiaj, kiedy widzę ludzi, którzy mają problem z emocjami, zatrzymuję się i poświęcam im czas, aby oni mogli też znaleźć się w lepszym miejscu. Myślę, że to jest konieczne, abyśmy dbali o tych, którzy sobie z czymś w życiu nie radzą.
Znajdziecie nas na internecie, Biblijna Droga Kobiety, jesteśmy na Facebooku, na YouTubie, jesteśmy na TikToku. Robimy bardzo dużo rzeczy, żeby promować Słowo Boże, które kształtuje i umacnia kobiety i pozwala im iść z podniesionym czołem przez dzień i zwalczać te problemy, które my mamy. Dzieci, mężowie, czasami tragedie życiowe się zdarzają. Nie jesteście same, przede wszystkim Bóg was kocha, zawsze i wszędzie Bóg was kocha. A jak brakuje wam siostry, z którą możecie porozmawiać, przyjaciółki, koleżanki, zadzwońcie, napiszcie, będziemy w kontakcie i zapraszamy na następne wydarzenie.
I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire.